O! Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Amursiakowski z Psiaczulą. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie patrzeć na wojny europejskie. Oczywiście autorem jest Amursiakowski. Ogólnie mam dla Was bonus. Pokażę Wam, jak robić to samo, co ja. Na serio, pokażę Wam. Ale może trochę, ale dobra, nieważne. Potem się dowiecie. Może być, dobra, już wam powiem. Może być trochę problem z taką jedną rzeczą, ale to już nie będę wam spoilerował. <laughs> Dobra, zaczynamy. Ogólnie jestem w galerii, więc śmiesznie. Ale dobra. 3, 4, start. Andory już nie ma. Tyle terenu Francji starczy. Ale fajnie się atakuje. Ha, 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 ha. Nie! Co robisz? Atakuję cię. Czemu dawno nie pokonaliśmy Kaliningrad? I jak coś, to Litwa się zgodziła na połączenie się tak jak kiedyś. Białoruś. Było miło się skończyło. Polsko, co ty odwalasz? Czy to nie jest piękne? Niemcy są już z głowy. To mój trik atakowania, czyli ślizganie. Od dziś to polskie imperium. Ha, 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 ha. Nie! Ratunku! Super! Białoruś wyraził zgodę na połączenie się. Hiszpania odeszła z wojen europejskich. Katalonia górą! Został tylko Madryt. Uff, prawie bym umarła. Wielka Brytania pewnie nawet nie wie o tym. Czy ktoś pamięta moje imperium? Bo jest odświeżone.
Nice. Oto Skandynawia. Koniec pierwszego sezonu. Oczywiście, jeśli były jakieś błędy ortograficzne, to przepraszam, ale myślę, że nie było, więc zapraszam do bonusu. Dobra. Potrzebujecie takiej aplikacji Prowincje Świata, czyli że to jest ta taka mapa świata. Wchodzicie sobie w nią. Musi tutaj wam się pojawić, o. Macie prowincję świata tutaj. Tylko tutaj mi się ładuje. Za chwilę wam powiem, z czym może być problem. Ogólnie ja miałem z tym problem, <laughs> żeby do takiej jednej rzeczy dojść. Ale czekajcie, mapy. O, ja miałem problem, żeby dojść do tego takiego menu jakby, żeby widzieć swoje wszystkie mapy. Na dole macie napisane, ile ich macie, u mnie to jest 17. Oczywiście tutaj na górze to nie wiem, po co to jest. Czekaj, czy tym się usuwa mapy? Nie. <laughs> No, takie mam. I tak. Jak teraz stworzyć mapę? Klikamy ten plusik. Mamy takie rzeczy. Możemy nazwać ją jak chcemy. Tutaj musimy wybrać rzeczywistą i zapisać. Teraz na samym dole mamy tą mapę. Klikamy w tą mapę, jakby w tą 18, czy tam ten napis i jesteśmy tutaj ten. Bo ja też miałem problem, jak robić, żeby to atakować. Bo jak oglądałem poradniki, to nie mogłem dojść do tego, żeby atakować. Jak to zrobić? Już wam pokazuję. Musicie tutaj kliknąć, gdzie jest zablokowany, gdzie ta kłódka. Musicie to kliknąć, macie odblokowany. Nawet wystarczy, na przykład chcę, żeby Niemcy zniszczyły Luksemburg. No to mogę sobie tak kliknąć. O, tutaj mogę też sobie dać. Jak macie tutaj 0, kropka, zmień prowincja, no to wtedy będziecie zmieniać tylko takie pojedyncze rzeczy. Możecie sobie albo tutaj wpisać, albo kliknąć na jakiś teren Niemców, tak zrobić. I voila. Chcecie przejąć całą Polskę.
To klikacie 1. Musicie kliknąć w tą 0. Prowincja. Teraz macie 1. Zmień państwo. Klikacie w Polskę, na przykład Łódź. I proszę państwa, udało się. A o co chodzi z ustaw państwo? Chcecie, nie chce wam się tutaj wpisywać Polska, potem i te wszystkie rzeczy ten. No to trzeba kliknąć właśnie w 1. Zmień państwo, to teraz klikać i teraz powinno się zmienić na 2. Ustaw państwo. No jak widzicie, tutaj mam już to. I wpisuję sobie Polska. I voilà! Polska się odrodziła. A jak niechcąco kliknąłem właśnie tutaj Niemcami w UK, co nie, w Wielką Brytanię, no to wystarczy. I voilà, odradza się. Ale też również możecie zrobić to, na przykład zmień prowincja, tu i to kliknąć sobie, co nie? No, więc to jest poradnik, jak właśnie to robić. Ja tutaj robiłem zrzuty ekranu, bo tak było w poradniku takim. Oczywiście nie musicie tak robić palcami, jakby to przesuwać, tylko wystarczy kliknąć pomniejsz, powiększ. Oczywiście jak pomniejszycie, to wam będzie tak ścinać. Jak pomniejszycie do takiego, o, widzicie, zaczyna ścinać trochę. Nie wiem, czy wy tak odczuwacie te ściny, ale za to ja odczuwam. Patrzcie. Widzicie, że tutaj wam się to tak podświetla, jest takie czerwone. Pewnie zastanawiacie się, jak to zrobić, żeby nie było tego czerwonego i żeby to nie podświetlało się. Musicie kliknąć w to jeszcze raz. Klikamy. No, więc myślę, że wszystkiego się nauczyliście. Jak się oddalimy za daleko, to wtedy nam znikną te prowincje. I będziemy mieć takie... A, dam tak. O. I będziemy mieć właśnie takie od razu. Ale możemy też zrobić zablokować i już od nowa nie możemy jakby tutaj właśnie sobie tego psuć. Więc no, myślę, że spoko.
Oczywiście, wiecie, przeszkadza wam to, że tutaj na dole macie takie i na górze. To musicie kliknąć ustawienia w A1, teraz macie A2, a teraz A3. A no i też wam przeszkadza takie tu po lewej stronie. Tako, tako, tako. Na A1 i B1 to tak wygląda. A2, B2 to tak. A3, B3 to tak. A B4 nie wiem, co daje, ale ja sobie <laughs> zastanawiam na B4 i na A3. Czy wiadomo, też sobie zmieniam to raz na jakiś czas. Znaczy zmieniam sobie, jak potrzebuję na przykład potrzebuję na przykład, nie chcę walczyć Polską, tylko chcę teraz walczyć Rosją, no to sobie zmieniam na A1. A1 i B2. B2, A3. <laughs> Różne tutaj mogą być komplikacje. Ale no. A w ogóle, skoro jeszcze wam chyba tego nie pokazywałem, że patrzcie, mamy Rumunię. Co nie? Ja tam, czekajcie. <laughs> Mamy Rumunię, ale nie chcemy już atakować Rumunią. Chcemy teraz Ukrainą. To klikamy sobie tak, tak, tak i możemy już Ukrainą. Możemy też sobie wpisać Ukraina. Ukraina i proszę, i znowu możemy tak atakować. Więc myślę, że wszystko udało wam się ogarnąć. I wszystko jest ok. Więc to był ten bonus. Myślę, że chyba mogę się z wami już żegnać powoli. Więc to na tyle w tym odcinku. A nie, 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 może jeszcze jeden bonusik. A widzieliście, że na tych zdjęciach były takie kule? Ja może sobie zrobię... O nie, nie wiem, coś się stanie, jak zrobię zdjęcie, to może nie będę robił zdjęcia. Więc wejdźmy sobie do aplikacji innej. Zapraszam. No i jesteśmy w katalogu, który nazwałem Cymbały 23.6. Fajna nazwa. O ja. O ja.
Oh no. Oh no. Kliknąłem nie to, co chciałem. Uff, wszystko jest ok. No to widzicie tą nazwę Country Balls i widzicie taką kulę na czerwonym tle, która sama jest czerwona. No i ma takie białe oczka. No to klikacie w nią, co nie? Musicie mieć taką aplikację. I tutaj macie tak. Tutaj możecie sobie wybrać. Na przykład, chcę, żeby na moim obrazku były Niemcy. To Niemcy. Tutaj są oczy. Na przykład chcę, żeby Niemcy płakały, bo Polska ich atakuje. Ale nie chcę, żeby ich oczy były w tą stronę. Chcę, żeby były na przykład w górę. No to tu trzeba przesunąć. Oczywiście trzeba kliknąć toggle joystick czy coś takiego. Po prostu na ty. Co nie? Na przykład tak chcę. Chcę, żeby miało jakoś tło. Mogę sobie na przykład zrobić kolorowe. A mogę również na przykład zrobić takie wzorki. Albo mogę sobie zrobić takie coś, na przykład takie bloczki. Albo może być też takie różne jakieś rzeczy fajne. I to tyle. Dobra, a to jest nic. A oczywiście chcę, żeby Niemcy miały na przykład wino. Oczywiście mogę też zdecydować nie. Niemcy będą bez niczego. No to wywalam do kosza. Po prostu klikam kosz. Ej. <laughs> Dobra. A nie, nie, nie. Jednak chcę coś dodać. No to bezproblemowo możemy to. I możemy sobie przesuwać, tylko trzeba w te kwadraty tak wycelować. Jak wycelujecie w te kwadraty, no to wtedy możecie sobie właśnie to tak ustawiać. Na przykład chcę takiej wielkości kapelusz. Może jakąś myszkę, herbatkę. A jednak chcę usunąć. Więc myślę, że Wam się spodoba. A, dobra. Jeśli chcecie, żeby te Niemcy były właśnie w galerii, żebyśmy mogły być na obrazku, to klikacie sobie w to i tutaj klikacie sobie taką strzałkę i taką kreskę. Co nie? Nie klikacie tutaj nic na górze, żaden close ani nic zielonego. Teraz sobie wchodzicie do galerii. Witam w galerii. Mamy tutaj Niemcy.
Chciałbym je przykleić. Wiem, gdzie ja chcę przykleić. Ja chcę Niemcy przykleić tutaj. No to tak, klikamy sobie tą taką kredkę. Okej. Bierzemy sobie... Nie, nie to. Nie, bierzemy sobie tą buźkę. To jest naklejki. Bierzemy sobie tutaj w prawym dolnym rogu mamy taką galerię. Bierzemy sobie tako. Bierzemy sobie Niemcy. Przyklejamy sobie je gdzieś. A nie, takie mi się zrobiły. A jeśli... Ale... A dobra, jeśli się takie zrobią, to... Ale można też sobie taką Rosję. O, i teraz już mam dobrze. I można sobie tak zrobić, zapisać. I voilà! Znak takie rozmazane się najpierw robi, a takie wejście smoka, że tak powiem. Więc myślę, że poradnik Wam się spodobał. No i po prostu potem trzeba kliknąć XRecorder albo jakąś inną aplikację i nagrywać. Na przykład właśnie tak z galerii. Więc to na tyle w tym odcinku. Pa!